Okej. Wróciłem. O, gdzie ty idziesz?
W porządku?
Hasło?
Jeszcze nie znam, a ty?
Myślałem, że ty znasz. Prefektom nie mówią wcześniej?
Y, tak, y, to było coś jak... Y, wiesz, coś... Y, nie pamiętam. Mnóstwo nam mówili.
Super. To jak wejdziemy?
Bez hasła nie wpuszczam.
Jasne, chodźmy. Znajdźmy jeszcze kogoś z Gryffindoru i zapytajmy o hasło.
Mhm, więc teraz szukać kogoś z Gryffindoru, nie? O, jest ktoś.
Hej, czy ktoś wie, jakie jest hasło do salonu?
E, Mimbulus Mimbletonia.
No, zaliczyłeś zadanie. Z drogi, karzełku.
Aha. Jezu, jakie.
Hasło!
Mimbulus Mimbletonia.
Tak jest!
Fuck yeah.
Gdzie się podziewaliście? Lepiej spójrz na tablicę ogłoszeń.
Czekaj, czy mogę z akcją?
Aksjo!
A mogę. No i... Tak.
O, Harry, dokonałeś jakiegoś odkrycia?
Marta! Y, tak, znalazłem coś.
Na tym polegają odkrycia. W Hogwarcie można odkryć mnóstwo rzeczy. Trzeba tylko szukać.
Z naszym fartem znajdziemy nową komnatę tajemnic. Tym razem z pająkami.
Nie pająkami, ale rzeczami, których inni nie widzą.
To jest inna komnata?
Nie komnata, a pokój. Znalazłam ją, jak chowałam się w rurach. Kto go odkryje, ten znajdzie wewnątrz specjalne, tajemnicze rzeczy.
Świetnie! Gdzie jest ten pokój nagród?
O tak, zapytaj Martę. Marta wszystko ci powie. To tajemnica i sam musisz ją odkryć.
Tak.
Niewiarygodne, prawda?
Tak. Podwójne eliksiry w poniedziałek.
Znajdźmy lepiej Neville'a. Na pewno nie widział planu zajęć, a zaraz mamy lekcję obrony przed czarną magią z Umbridge.
Może powinieneś sprawdzić na mapie.
Się robi. O, nawet jest zaznaczone.
A w wakacje było tak cichutko. Żadnych ataków, okaleczeń, ani zaginięć.
To już go znalazłeś?
Co znalazłem?
Pokój, o którym mówiłam. Musisz przejść przez portret.
No, doprawdy, jakbym mógł rzucić na nią zły urok? Czego chcesz? Przyprawiasz mnie o ból głowy.
Chcę dostać się do pokoju nagród.
Gdyby życzenia rosły na drzewach, to wiatr wiałby od morza. Odejdź stąd.
Czy muszę znać hasło?
Nie słyszałeś? Zjeżdżaj stąd.
Dobrze, a może zostaniemy tu i poczekamy na Martę? Ona lubi Harry'ego i na pewno zgodzi się ci towarzyszyć, jeśli on ją o to poprosi.
Co?
Albo nas wpuścisz, albo Marta będzie cię nawiedzać. Powieki!
Moja droga, podziwiam twoją mściwość. Wejdźcie, proszę. I powiedzcie tej płaczce, żeby mnie nie nachodziła. Na psi urok. Te twoje odkrycia przyprawiają mnie o ból ręki.
Tak, tutaj mamy taki pokój nagród. O, gdzie właśnie...
Cześć, Harry. Czekałam na ciebie. Znalazłeś różne ciekawe rzeczy, prawda? Nikt nie jest tak szybki jak ty. Mam nadzieję, że zgromadzisz kolekcję, która wypełni ten pokój. Nikomu o nim nie powiem. To będzie nasza tajemnica.
Sporo tu ciekawych rzeczy. Ciekawa jestem, co jeszcze się pojawi.
Mm, odkryć jeden z dwunastu haseł do portretów. Chociaż... Aha, no dobra, to są takie achievementy jakby. Dobra, idziemy do Neville'a.
Na psi urok. Te twoje odkrycia przyprawiają mnie o ból ręki.
Fuck yeah. To są takie achievementy. No i tak. E, w tej grze zrobiony tak jakby system trochę z R P G, poziomy levelem, które jakby zbieramy właśnie takie latające kulki, które widzieliśmy już. I one tam, to jest jakby kulki doświadczenia, które no,
Chcę iść do Hogsmeade następnym razem. A ty idziesz?
Depulso!
no które nabijają nam level. Co level może mocniejsze zaklęcia rzucać. O, widzicie, do następnego poziomu.
Jak się masz?
Cześć.
Jak się mam? Ja się mam bardzo dobrze. Aha. On śpi. Nie rozumiem właśnie sensu z tymi portretami. Powiem, że hasła. Okej. Dawaj. A, a jeszcze. E, tam nie znam jeszcze jednego zaklęcia, żeby... Żeby... No. Żeby zdobyć to doświadczenie.
O. Twoje zaklęcia są teraz mocniejsze.
W naszym pokoju są nowe rzeczy do obejrzenia, Harry.
Fuck yeah. Tak, o.
Teraz mugoloznawstwo.
<clears throat>
Ciekawe, co będziemy przerabiać.
Reparo!
Okej. No dajesz, dajesz te punkty. Dawaj rentę!
Tak przypuszczam.
Okej.
Jeszcze jakieś halucynacje?
Spadaj.
Halucynacje. Aha, trzecie piętro odkryto trzydzieści. Zaś ten sam problem. To chyba będę... Czemu mam właśnie z tym problemy? Z tym problemy takie. Głupia myszka. A nie, to tak.
Depulso!
No i tutaj teraz taka mała układanka. Musimy po prostu ułożyć obraz z czterech mniejszych. Jedziesz.
Musimy pokonać Slytherin w pucharze. Zastanawiam się, jakie zaklęcia mogą nam pomóc.
Okej. No i doświadczenie. To przedstawia prawie bezgłowego Nicka. Sir Nikolasa, ale oczywiście, że nie posiadam.
Co porabiasz w weekend? Może chcesz wybrać się z nami nad jezioro?
Chętnie, ale jestem zajęta.
Jest Neville.
Opuśćcie te różdżki!
Wygląda na to, że ma kłopoty.
Celuj w nich różdżką!
Hej!
Mamy się was bać?
Powiem ojcu!
Dzięki, próbowałem im przeszkodzić, bo przyczepili się do pierwszaków.
Przynajmniej próbowałeś, Neville.
A co z regulaminem, Hermiono?
Chodźmy lepiej na obronę przeciw czarnej magii.
No i nas poprowadzi. Automatycznie już się zaznaczyło. Ach, tak. Obrona przed czarną magią. Bardzo pożyteczne.
No, więc wiecie, wszystko się opiera o w tej części o mm, zakon, który walczy z Voldemortem. Więc... Tutaj, nie?
Musimy iść na obronę przed czarną magią.
To tam, myślałem. Dobra, sorry, mój błąd. Okej.
Schowajcie różdżki! Standardowe. Umiejętności. Magiczne. Sumy. S, U, my. Pracujcie, a zostaniecie nagrodzeni. Nie uczcie się, a konsekwencje będą poważne.
Ale tu nie ma nic o używaniu zaklęć obronnych.
Ha, ha! Używaniu! A niby czemu mielibyście używać zaklęć obronnych?
No, nie wiem. Może dlatego, że Voldemort wrócił.
To kłamstwo.
Nie kłamię! Widziałem go! Walczyłem z nim!
Szlaban, panie Potter! Dziś w moim gabinecie. Teraz wszyscy czytamy rozdział pierwszy. Podstawy dla początkujących.
Okej.
Ale był ubaw.
Nie do wiary, że nie pozwolili nam ćwiczyć przed sumami.
To cię tak martwi? Nie to, że nauczyciel oskarża mnie o kłamstwo?
Może pomogą nam Fred i George. Zaliczyli obronę przed czarną magią.
Ci dwaj? Oni potrafią się tylko popisywać.
Przecież nie mamy nic do stracenia. Chodźmy ich znaleźć.
No, już mamy nawet zaznaczone, gdzie iść. Chyba każdy kojarzy. O Jezus Maria. No czemu mam takie spadki F P S-ów? Hmm. Muszę czas wyłączać i włączać.
Siema.
No przesuń się! Kurde, zajmie całą... Ech, całe przejście, no i weź tu człowieku przejdź. I weź, no. Ale okej, dobrze. Cześć. Jak zjema, nie?
Sprawdź na mapie. Tam ich znajdziemy.
No przecież idę po... Ech, kobieta. Dobra, to nie jest kobieta. Się nie rozumiem, jakie tu czary rzucić.
Depulso! Wingardium Leviosa!
A, jednak. Nie, dobra, nieważne. Bo na serio nie wiedziałem, jaki czar rzucałem. Depulso, akcja.
Hej.
Nie. Jestem Draco.
Chciałem spróbować piwa
Ale zgubiłem butelkę. Jak smakuje? Pomożesz mi je zdobyć?
Snape ma na mnie oko. Wścieknie się, jeśli nie będę odrabiała pracy do nauki.
Mm. Czemu nie mogę rzucić Wingardium Leviosa?
Brakuje mi tylko trzech kart. Masz je?
Chyba nic z tego. Dobra, idziemy tam srać na ten poziom. No, gdzie ty idziesz?
Co teraz mamy? Zgubiłem plan.
Chcę iść do Hogsmeade następnym razem. A ty idziesz?
Okej, dziedziniec, dziedziniec transmutacji.
Są tutaj.
Czemu mnie tu powiesili?
Okej.
Cześć, prefekci. Sprawdzacie, czy nie rozrabiamy? O co chcecie nas zapytać?
Chodzi o tę Umbridge. Nie chce nas niczego nauczyć na obronie przed czarną magią.
Słyszeliśmy. Chcesz, żebyśmy pomogli? Co o tym myślisz, George? Myślę, że z tymi biedakami trzeba zacząć od początku. Wyjmijcie różdżki. Najlepszy wróg to wróg bez różdżki. Zademonstrujesz, George? Z rozkoszą, Fred. Patrzcie uważnie. Expelliarmus! Wspaniale, George. Chyba nie spałeś na tych zajęciach. Teraz twoja kolej, Harry. Expelliarmus! Załapałeś? Super!
Ej, uciekł mi!
Teraz naucz tych dwoje. Expelliarmus!
Dobrze.
Nawet Ronowi udało się rzucić. Spadaj. No to mamy Expelliarmus. Ale kiedy naprawdę trzeba dokuczyć ślizgonom, drętwota nadaje się idealnie. Fred wam zademonstruje. Drętwota! No, nieźle. Teraz ty spróbuj, Harry. Powiedzmy, że ja to Malfoy.
Drętwota!
Załapałeś?
Jak ty tym kręcisz?
Wkrótce staniesz się ekspertem. Próbuj dalej.
No czemu nie chcesz?
Teraz naucz tych dwoje. Super!
Drętwota!
Ja pierdzielę, ta myszka jest coraz bardziej...
Nieźle. Całkiem nieźle. A teraz przepraszamy. Jesteśmy zajęci. Mamy sprawy do załatwienia. Ćwiczcie rzucanie tych zaklęć, gdy tylko jest czas.
Ale na kim ćwiczyć?
Każdy ślizgon się nada. Na razie!
Na razie!
Mhm.
Harry, nie czas przypadkiem na twój szlaban?
Spotkamy się, jak wyjdziesz z gabinetu Umbridge.
Tak, na razie.
Dobrze.
Szukasz guza, Potter?
Znał ten głos skądś. To jest chyba Dean Thomas. Nie wiem.
Ha!
Ja jeszcze nie umiem chyba tego. Fuck, weź myszkę, weź podkładkę, weź podkładkę, bijacz.
Drętwota! Expelliarmus! Przestań!
Został pokonany. No. To idziemy na szlaban.
Dobry wieczór, Potter. Wiesz, dlaczego tu jesteś?
Tak. Zamówienie prawdy.
Ja już zajmuję się prawdą.
Nie będę łamał.
A! Co masz na ręce? Umbridge kazała ci przepisywać? Znajdźmy Hermionę. Ona będzie wiedziała, jak to wyleczyć. Hermiono, patrz, co Umbridge zrobiła Harry'emu.
Ta kobieta to potwór. Musisz powiedzieć Dumbledorowi.
Nie, nie dam Umbridge tej satysfakcji.
Roztwór zmarynowanych czułków szczuroszczeta powinien pomóc, ale muszę sprawdzić, jak go sporządzić.
Niech zgadnę. Mamy iść do biblioteki?
Nie, jesteś przecież uczulony na książki, Ron.
Hej! Wy na dole!
Nie, okej.
Przysięgam uroczyście, że knuję coś złego.
Bardzo przysięgam. Biblioteka, okej.
Koniec psot.
Więc no, idziemy teraz do biblioteki.
Jeśli pójdziemy na drugie piętro Wielkich Schodów, będzie tam przejście za jednym z portretów.
Właśnie, trzeba iść. Bo, ku-, ale chociaż nie, bo później to zoba-, zrobimy, bo... E, najpierw chcę pozdobywać trochę tego doświadczenia.
Harry, kiedy odwiedzisz nasz pokój? Jest równie fajny jak moja łazienka.
No zaiste, łazienka może być ciekawa. Ale ja na razie ze dwu.